Cześć, wracam po dwutygodniowej przerwie. Dzisiaj wam pokażę 5 sposobów na upał. Pierwszy sposób na upał to sobie wziąć poduszkę, pójść pod wiatrak i siedzieć pod wiatrakiem cały czas. To ma wyglądać tak. Dobra, to ma wyglądać tak. Bierzecie poduszkę byle jaką, kładziecie ją na podłogę, włączacie wiatrak, macie głowę pod wiatrakiem. Teraz drugi sposób. Drugi sposób to leżeć na podłodze. Czyli tak, tak i po prostu leżeć na podłodze. Teraz trzeci sposób. Trzeci sposób, czyli najłatwiejszy sposób zrobić sobie wachlarz i się wachlować. A czwarty sposób to zaraz wam pokażę. Czwarty sposób, wystarczy po prostu mieć wodę i ją po prostu mieć, wziąć w rękę i sobie ją wylewać na włosy i na twarz. A piąty sposób to po prostu jak się zmęczycie, to wziąć wodę do buzi i ją wypluć. Dobra, to już koniec odcinka. Jeżeli mój poradnik wam się przyda, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli film się spodobał, to subskrybujcie mój kanał. Elo!